Zorganizowanej przez KSK Ciech Noteć Inowrocław. To jest konferencja przed sezonem koszykarskim 2023-2024. On wprawdzie w tej wersji ligowej rozpocznie się za 2 tygodnie, 23 września, meczem tutaj w tej hali, w której się znajdujemy, z AMW Flotą Gdynia, ale już dwa najbliższe weekendy to są wspaniałe wydarzenia koszykarskie, a więc trzy najbliższe weekendy w Inowrocławiu to są weekendy z koszykarzami Noteci, którzy będą mogli pokazać się publiczności. Już jutro znakomicie obsadzony turniej o Puchar Marszałka Województwa Kujawsko-Pomorskiego Piotra Całbeckiego z udziałem najlepszych drużyn koszykarskich w naszym województwie. Dwie z tych drużyn to ekipy ekstraklasowe z Torunia i Włocławka, także mająca aspiracje powrotu do Ekstraklasy Astoria, no i Noteć. I myślę, że to jest też docenienie tego, jakim Noteć dysponuje potencjałem, że takie zespoły chcą grać turniej z naszą drużyną. Bardzo serdecznie witam gościa specjalnego, pana Tomasza Molendę, prezesa Ciech Soda Polska.
Dzień dobry Państwu.
Który reprezentuje firmę sponsora tytularnego Noteci Inowrocław i jednym z punktów dzisiejszej konferencji jest podpisanie umowy z tym najważniejszym sponsorem także na ten sezon. W konferencji biorą udział także prezes klubu pan Przemysław Rakowski, wiceprezesi klubu Michał Rudnicki i Patryk Doczkowski.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
I jeszcze od strony sportowej, bo część tej konferencji oczywiście też będzie dotyczyła koszykówki po prostu. Jest z nami trener Hubert Mazur. Witamy serdecznie i nowy kapitan zespołu Piotr Robak.
Dzień dobry, witam.
Na początek oddajemy głos prezesowi Przemkowi Rakowskiemu.
Dziękuję. Jeszcze raz witam serdecznie wszystkich przedstawicieli mediów. Dziękuję bardzo, że zechcieliście poświęcić swój czas dla nas. Znajdujemy się tak naprawdę w tej pięknej hali widowiskowo-sportowej, a konkretnie na samym jego parkiecie, czyli w miejscu, gdzie to wszystko się rozgrywa, bo działania zarządu, jak i sponsorów mają wspólny mianownik, czyli parkiet, boisko weryfikuje wszystkie nasze działania. Jak wiemy, w poprzednim sezonie zabrakło nam tak naprawdę kropki nad i, żeby awansować do pierwszej ligi. W tym sezonie dzięki właśnie sponsorowi tytularnemu możemy się spokojnie przygotowywać do sezonu. Spokojnie mogliśmy budować swój skład, co też pewnie potwierdzi niebawem trener. Cieszymy się, że zostanie podpisana właśnie dzisiaj kolejna umowa na kolejny sezon i nasza drużyna seniorska, jak i drużyny młodzieżowe będą występowały pod nazwą KSK Ciech Noteć Inowrocław. Mamy nadzieję, że ta współpraca będzie nie tylko na jeden sezon, tylko tak jak mamy w planach, jest to projekt długofalowy i firma Ciech bardzo mocno zakorzeni się razem z nami tutaj w naszym stowarzyszeniu. Może coś o składzie, Michale?
Tak, zarząd, jak wiemy, nie jest jednoosobowy, a więc poprosimy może jeszcze o takie przedsezonowe oceny członków zarządu.
Tak.
Jesteśmy bardzo szczęśliwi, że udało się nam zbudować taki zespół, jaki chcieliśmy, co pewnie też potwierdzi tutaj trener i Piotrek. Przed nami też dużo pracy, tak, dopiero jesteśmy na początku drogi, więc tutaj jakby nikt tutaj nie spoczywa na laurach, ciężko pracujemy i obyśmy z uśmiechem na wiosnę kończyli ten sezon tutaj. To tyle ode mnie.
No ja bym chciał tylko podkreślić, jeżeli chodzi o sprawę organizacyjną, że przed sezonem udało nam się utrzymać praktycznie wszystkich sponsorów poza jednym i każdy z tych sponsorów zwiększył swoje finansowanie. To też uważam, że to jest duży sukces i myślę, że no, najważniejsze, jeżeli chodzi o aspekty organizacyjne, to też cieszy mnie dalsza współpraca z firmą Ciech, która no, Odbija się dużym echem też, bo widać, że coraz głośniej o nas mówią już nie tylko tutaj lokalnie, ale również na terenie całego kraju o tym, że w Inowrocławiu koszykówka budowana jest na poważnie. Dziękuję bardzo.
Dziękujemy bardzo. Niejako tutaj już członkowie zarządu wywołali pana prezesa Tomasza Molendę, to teraz oddamy mu głos. Ja tylko powiem, że prezes Molenda to nie jest tylko taki prezes głównego sponsora, to jest po prostu bardzo oddany tej drużynie człowiek. Myślę, że nie jeden inowrocławianin przed meczem, jak go spotkał na ulicy, sam miałem takie przykłady, dowiedział się, w jakim składzie zagramy, jaki mamy pomysł na mecz, a więc jest to też po prostu kibic. Proszę bardzo.
Serdecznie dziękuję. Dzień dobry Państwu. Ja może najpierw bardzo dziękuję za te słowa pana Artura Kisielewicza. Parę słów o firmie Ciech. Jesteśmy drugim największym producentem sody w Europie i największym producentem soli w kraju. Tutaj na Kujawach jesteśmy mocno zakorzenieni. Tylko w dwóch zakładach produkcyjnych zatrudniamy ponad 1500 osób i współpracujemy z ponad 250 podmiotami gospodarczymi, z których większość tych największych jest również sponsorami klubu i za to im też serdecznie dziękuję, bo nie tylko te więzi gospodarcze, jak widać, nas łączą, ale również spojrzenie na te kwestie społeczne. Budując naszą strategię ESG, poza tymi kwestiami oczywistymi jak środowisko, bezpieczeństwo i higiena pracy, czy też ład korporacyjny, mocno zwróciliśmy uwagę na relacje dobrosąsiedzkie. I w ramach tych relacji dobrosąsiedzkich zbudowaliśmy pewien program, który polega na wsparciu szeregu inicjatyw, wydarzeń, eventów, zarówno społecznych, kulturalnych, czy też sportowych. Powiem, że jako firma jesteśmy bezpośrednim sponsorem i najczęściej największym sponsorem kilkunastu klubów sportowych, ale tym najważniejszym dla nas projektem, który jest związany tak naprawdę z faktem, że Inowrocław to basket, basket mocno w Inowrocławiu zakorzeniony. Postanowiliśmy kilka lat temu rozpocząć współpracę z klubem Noteć Inowrocław. Jestem dumny z faktu, iż dzisiaj rozpoczynamy trzeci sezon jako sponsor tytularny KSK Ciech Noteć Inowrocław. To są te elementy, które w naszej strategii są bardzo istotne i z tego miejsca chciałbym serdecznie podziękować za to, co już było zarządowi oraz osobom, które są może mniej widoczne, ale które bardzo mocno pracują na rzecz klubu, bo w tym krótkim okresie naszej współpracy widzimy niesamowity postęp organizacyjny związany z marketingiem sportowym, wizerunkowy, czy też właśnie poprzez kontakty z social mediami. To otoczenie jest dla nas równie ważne i bardzo dziękujemy za te kwestie. Natomiast Tutaj może jeszcze nie było powiedziane o tym, ale ja muszę mocno to podkreślić. My jesteśmy też niezmiernie dumni z tego, jaka frekwencja jest na meczach naszej drużyny. Wiemy, że w naszej klasie rozgrywkowej jest to najwyższa frekwencja, ale nie mniej ważne jest to, że to są spektakle. Faktycznie publiczność tutaj pod kierunkiem, czy też przy naprawdę wielkim udziale klubu kibica tworzy fantastyczne wydarzenia, w których się chce uczestniczyć. Tak więc tutaj też z tego miejsca bardzo chciałbym serdecznie podziękować wszystkim kibicom i zwrócić też uwagę na to, że to nie tylko ten aspekt finansowy nas łączy z klubem, ale ja, będąc tu na tych meczach, często spotykam się z moimi współpracownikami, kolegami, koleżankami z pracy i wiem, jak ważne dla nich jest również to wydarzenie, które się odbywa cyklicznie, nawet są te głosy, żeby było to częściej, aniżeli co 2 tygodnie. I też dwa słowa, jeżeli coach pozwoli, do pana trenera, czy może nawet za pośrednictwem pana trenera Huberta Mazura i ich kapitana pana Piotra Robaka, również dla drużyny. Ja dziękuję za poprzedni sezon. On był okupiony naprawdę wielkim wysiłkiem. Natomiast chciałbym powiedzieć, że wielokrotnie słyszałem z ust swoich kolegów, tych, którzy są związani ze mną z pracą, czy też nie, że głęboko wierzymy, że ten zespół awansuje do wyższej klasy rozgrywkowej. Głęboko w to wierzę. Dziękuję.
Dziękujemy bardzo. Proszę Państwa, za chwilę będzie podpisanie umowy sponsorskiej ze sponsorem tytularnym. Chyba że Państwo macie jeszcze do tej części działalności organizacyjnej klubu jakieś pytanie, to w tej chwili można zadać. Jeśli nie, to widzimy, że przed prezesami są formularze umowy i za chwilę podpisanie tej umowy. A wiemy wszyscy, że w tych czasach stabilność finansowa, organizacyjna jest tak samo istotna, jak i forma sportowa zawodników na parkiecie. A więc jest to niezbędne do tego, żeby klub mógł zrealizować swoje cele sportowe, o których jeszcze za chwilę powiemy.
Jedna umowa, czy więcej?
Nie,
Aha, jedna, okej.
Wiem też, że chociaż prezes na pewno posiada kilka koszulek Noteci, ale tej z wzorem na ten sezon pewnie jeszcze nie i za chwilę taką otrzyma. Zresztą często na meczach w takiej koszulce
Zawsze.
Dziękujemy bardzo.
zawsze właściwie się pojawia.
Prezesie, dziękujemy.
ja jeszcze przekażę koszulkę.
Tak jest.
Jeszcze raz dziękuję za wsparcie.
Zatem, proszę Państwa, przejdziemy teraz do tej drugiej części naszej konferencji, oczywiście związanej z obecnością trenera i zawodnika. Poprosimy trenera Huberta Mazura o kilka słów oceny tego, co do tej pory zespół zrobił i co czeka nas właśnie tutaj na tym parkiecie przez najbliższe miesiące.
Witam serdecznie wszystkich. Na początek chciałem podziękować, że pan sponsor jest z nami. Chciałem powiedzieć, że to jest naprawdę duży komfort pracy, jeżeli jest ciągłość finansowa klubu i naprawdę możemy się skupić tylko i wyłącznie na koszykówce i nie martwić się o inne rzeczy, które zabierają nam energię do pracy. Co do tego sezonu udało nam się naprawdę zbudować skład bardzo dobry. Tak uważamy. Są to ludzie, których my chcieliśmy tak naprawdę. To była ogromna praca zarządu i pana sponsora, więc bardzo się cieszę, że ci zawodnicy są z nami. Pracujemy, teraz jest okres przygotowawczy, także bardzo, bardzo ciężki okres, nielubiany przez zawodników. Ja też grając w koszykówkę ten okres wspominam średnio, więc to są męczące treningi, długie, często okupione jakimiś mikrourazami, więc to wszystko teraz przechodzimy. Tak naprawdę sezon coraz bliżej, gramy fajne, fajne sparingi, teraz jest naprawdę bardzo, bardzo mocny turniej, więc no, ta praca jest cały czas mocna. Mam nadzieję, że zaowocuje to dobrymi wynikami w lidze. Cel jest jasny, chcemy awansować do pierwszej ligi i myślę, nie ma to już o czym tak naprawdę spekulować. Doświadczeni poprzednim sezonem, gdzie rzeczywiście mieliśmy trochę pecha i problemy zdrowotne. Gdzieś to tam się nawarstwiło w najważniejszym momencie. Niestety nie my obcinaliśmy siatkę. Już tu z zawodnikami sobie rozmawialiśmy. Prezes o tym nie słyszał, ale jest taki cel, żeby ta siatka była u prezesa na biurku po sezonie. Dziękuję.
Dziękujemy. A więc sprawdzimy, czy w maju się to ziści. Pod koniec maja jest z nami zawodnik, który już drugi sezon gra w Noteci, ale debiutuje w roli kapitana, Piotr Robak.
Dzień dobry, witam wszystkich serdecznie. Ja ze swojej strony również chciałbym podziękować panu Tomaszowi Molendzie za dalsze wsparcie naszego klubu. Tak jak powiedział trener, Dzięki temu jest ciągłość, tak, finansowa, możemy skupić się na swojej pracy. Także dziękuję, tutaj kieruję słowa podziękowania dla pana Tomasza, jak również dla całego zarządu, który wykonał na pewno ciężką pracę przed sezonem, żeby ten skład zbudować. Także też w imieniu swoim zawodników dziękujemy bardzo. Co do celów sportowych, no tak naprawdę też trener powiedział, o co gramy. Wszyscy wiemy, o co gramy, więc tutaj też nie będę się rozwodził nad tym jakoś długo. Cel jest tylko jeden. Dobrze wiemy, jesteśmy nauczeni doświadczeniem poprzednim sezonem. Zabrakło nam niewiele, ale też już nie chcemy jakby do tego wracać, tak, odcinamy to, idziemy, jest nowy sezon, jest nowa drużyna, nowi zawodnicy. Na pewno ciężko trenujemy, pracujemy nad tym, żeby ta nasza gra oczywiście wyglądała jak najlepiej, więc skupiamy się przede wszystkim na sobie. Bardzo fajnie, ja się cieszę ze swojej strony, że gramy takie turnieje jak ten, który jutro się rozpoczyna. Myślę, że to jest nie tylko dla nas zawodników fajny sprawdzian przed sezonem, że mamy możliwość zmierzenia się z zespołami z Ekstraklasy i z pierwszej ligi, ale również myślę, że dla kibiców, tak, że przyjeżdżają uznane marki. Na pewno to też jest duże wydarzenie, także cieszymy się bardzo, że ten okres przygotowawczy no, powoli też już się kończy, bo tak jak trener powiedział, no, na pewno dla nas zawodników nie jest to najprzyjemniejsza część sezonu, ale wszyscy dobrze wiemy, że swoje musimy wykonać, swoją pracę, żeby ta gra i te sukcesy przyszły. Także małymi krokami idziemy, wiemy, że sezon jest długi, wiemy, że te najważniejsze mecze dopiero będą przed nami, ale oczywiście od samego początku chcemy budować taką mentalność zwycięzców, chcemy budować swoją jakość na boisku i ze swojej strony jako kapitan, jako nowy kapitan bardzo się cieszę, że mam tą możliwość. Jest to na pewno duże wyróżnienie i duża nobilitacja dla mnie. Na pewno też jakaś odpowiedzialność, ale tej odpowiedzialności się nie boję. Mogę obiecać, że na pewno z chłopakami zrobimy wszystko, żeby ta siatka u prezesa na biurku w maju po prostu była.
Dziękujemy bardzo. Czy Państwo macie jeszcze jakieś pytania?
Tak, to ja mam do trenera pytanie a propos tych najbliższych dwóch turniejów, jakie traktujecie. I drugie pytanie a propos zdrowia zawodników.
No na pewno turnieje przedsezonowe, inaczej, nie traktujemy tego jako sytuację, że musimy ten mecz za wszelką cenę wygrać. To są zupełnie inne mecze, na których musimy przećwiczyć to, co trenujemy. Na pewno jest większa rotacja, chcemy też dać pograć zawodnikom młodym. Oczywiście wynik też jest ważny. Każdy chce się inaczej, no każdy chce wygrać. To nie jest, że my się położymy, ale gdzieś ten wynik schodzi na drugi plan. Najważniejsze jest to, co chcemy przećwiczyć to, co trenujemy, jak to wychodzi w warunkach meczowych. Są mocni przeciwnicy, mocni fizycznie, najwyższa klasa rozgrywkowa. To też nam pokazuje, w jakim miejscu jesteśmy, ile jeszcze nam brakuje do tego poziomu. Jeżeli chodzi o zdrowie zawodników, na dzień dzisiejszy tylko Mateusz Marciniak nie trenuje. Ma naciągniętą pachwinę, więc potrzebuje jeszcze około tygodnia przerwy. Reszta zawodników jest zdrowa, trenujemy w komplecie praktycznie. To były mikrourazy, tak jak mówiłem wcześniej, w tym okresie często zdarzające się, więc to nie były jakieś mocne kontuzje, na szczęście. I to tyle, jeżeli chodzi o zdrowie. Myślę, że inaczej trenujemy w tym sezonie na pewno. Więcej jest siłowni, mamy człowieka od przygotowania motorycznego, który ma nas zabezpieczyć przed kontuzjami. I liczymy na to, że sezon, który jest najważniejszy, a tak naprawdę maj, będziemy gotowi i zdrowotnie, i mentalnie, taktycznie.
Dziękujemy. Czy Państwo macie jeszcze jakieś pytania przed sezonem lub przed tym turniejem?
A jakie mamy zmiany w składzie względem poprzedniego sezonu?
Czyli chodzi o nowych zawodników, tak, żeby ich trochę przedstawić.
Tak.
Nowi zawodnicy, Michał Samolak, Czarek Karpik, pozycja numer 1, Jakub Dłoniak, pozycja numer 2-3, Daryl Harris, podkoszowy, pozycja numer 5, Damian Szczepanik, pozycja numer 4, również wysoki gracz.
A kto pożegnał się z zespołem?
Z zespołem pożegnał się Jakub Kondraciuk
I Ramon Nelson.
i Ramon Nelson, tak jest.
A czemu jest zmiana na stanowisku kapitana?
Olek Filipiak dochodzi do siebie po zabiegu, więc jeszcze z nami nie trenuje. Dlatego tą opaskę kapitańską przejął Piotr Robak, czyli zawodnik, który trenuje, jest czynny na meczach, musi być kapitan. Uznałem, że to jest najlepszy wybór.
Innymi słowy, te dwa nazwiska, czyli Filipiak i Grot, to są jeszcze też potencjalni zawodnicy, jak rozumiemy, którzy będą brani w dalszej części sezonu.
Oczywiście, czekamy na Olka, czekamy na Mikołaja. Absolutnie nie ma żadnej presji czasowej dla tych zawodników, więc chcemy, żeby oni byli w 100% gotowi do wysiłku. Mam nadzieję, że w zasadzie jestem pewien, że w maju zobaczymy tych dwóch zawodników na parkiecie.
Czy jeszcze Państwo macie jakieś pytania? Przypomnę, że to wszystko zweryfikuje boisko, a najbliższa okazja już jutro. Mecz z niezwykle trudnym rywalem, z Anwilem Włocławek. To może jeszcze zapytamy na przykład Piotra, bo ty grałeś i na poziomie pierwszoligowym i ekstraklasowym, żeby troszeczkę kibiców przygotować na poziom, jaki może zaprezentować Anwil. Jak się jakby różnią te poziomy pierwsza liga i ekstraklasa od drugiej ligi? Co jest takie najbardziej różniące?
No na pewno jest duża różnica, też nie ma co ukrywać, jeżeli mówimy o zespole Anwilu Włocławek, który występuje w Ekstraklasie. Między Ekstraklasą a drugą ligą jest dosyć duża różnica, jeżeli chodzi między innymi o organizację gry, o fizyczność. To są te dwa na pewno główne aspekty, które odróżniają też tempo gry. Naprawdę na poziomie wyżej czy dwa poziomy wyżej te tempo gry też jest znacznie większe. Więc na pewno różnica jest, ale tak jak wspomniałem wcześniej, my na pewno cieszymy się, że mamy szansę zagrać taki sparring i też na pewno wyjdziemy na ten mecz i chcemy zagrać naszą najlepszą koszykówkę. Fajny mecz, fajny sprawdzian dla nas na tle tak utytułowanego rywala, no bo trzeba też wspomnieć o tym, że w zeszłym roku Anwil wygrał europejski puchar, także grają na dwa fronty, więc jest to klasowa drużyna, więc my cieszymy się, że z takimi się mierzymy w okresie przygotowawczym. Na pewno to też takie mecze, jest to fajny materiał do analizy dla trenerów, dla trenera Huberta, bo wtedy te wszystkie małe rzeczy, powiedzmy na tle, jakbyśmy grali przeciwko drugoligowej drużynie, może by nie wyszły, a tutaj na pewno wszystko będzie no, wypuklone, tak? Każdy najmniejszy błąd może być wykorzystany. Ale tak jak wspomniałem na początku, cieszymy się bardzo, że gramy ten mecz. Fajny mecz się szykuje dla nas, zawodników, dla kibiców i oczywiście gorąco zapraszam tutaj wszystkich kibiców do nas, do hali. Na pewno też są spragnieni emocji koszykarskich, była przerwa wakacyjna, więc liczę na to, że jutro przyjdzie no, dużo osób na naszą halę.
Zatem zapraszamy jutro najpierw mecz o 17:00 Astoria Twarde Pierniki. To też może być ciekawe wydarzenie. Rzadko dwie drużyny na tym poziomie grają w Inowrocławiu, a potem o 19:00 już mecz Noteć Anwil. I jeszcze między tymi meczami, z tego co wiem, klub planuje prezentację zespołu. Jeśli Państwo nie macie pytań, rozumiem?
Nie, no powiemy, że prezentacji nie będzie, tak? Bo nie, to myślę, zaszła mała zmiana, prezentacji nie będzie, przełożyliśmy prezentację przed pierwszym meczem sezonu.
Tak jest, ale prezentacja taka tradycyjna przed meczem z Anwilem oczywiście będzie.
Tak, no oczywiście, tak, składu, <laughs> tak, to jasne.
Jeśli Państwo nie macie już pytań, bardzo serdecznie dziękujemy. Wszystkich kibiców, również tych przed komputerami, zapraszamy na to wydarzenie. Rozumiem, że bilety jeszcze są.
Tak, bilety są. Bilety do nabycia są na hali i w punktach ośrodku sportu i rekreacji.
Tak, tutaj na tej hali, gdzie się znajdujemy i na hali w Mątwach, gdzie kiedyś grała Noteć, tam także można takie bilety kupić. Bardzo serdecznie Państwu dziękujemy za udział w konferencji.
Dziękujemy.
Dziękuję bardzo.
Dziękujemy.